Dzisiejsza sesja na warszawskim parkiecie zaczęła się od niewielkiego spadku głównych indeksów o około cztery dziesiąte procent. Mieliśmy więc do czynienia z niewielką korektą poniedziałkowych silnych wzrostów. Jeszcze przed południem byki podjęły próbę ataku i przez moment indeksowi największych spółek udało się nawet nieznacznie wyjść nad kreskę. Jednak ten wyskok natychmiast został zgaszony przez podaż i skończyło się na zdecydowanym pogłębieniu przeceny. Tuż po południu WIG dwadzieścia tracił już prawie jeden procent. W pierwszych minutach handlu spośród grona największych spółek największy wzrost sięgający dziewięć dziesiątych procent notowały jedynie akcje P K N Orlen. A wśród spadkowiczów z kolei prym wiodły walory wczorajszych liderów wzrostów, czyli Banku Rozwoju Eksportu, Lotosu, T V N-u, które dziś traciły po ponad jeden procent. Końcówka sesji była jeszcze gorsza. Akcje Pekao S A na fixingu traciły prawie trzy i dziewięć dziesiątych procent, papiery Banku Rozwoju Eksportu spadły o trzy i trzy dziesiąte procent, a walory K G H M o dwa i pół procent. Indeks największych spółek zniżkował ostatecznie o jeden i sześć dziesiątych procent, WIG stracił prawie jeden i dwie dziesiąte procent. Nieznacznie lepiej poradziły sobie wskaźniki małych i średnich firm. M WIG czterdzieści zniżkował o zaledwie dwie dziesiąte procent, a S WIG osiemdziesiąt o czterdzieści pięć setnych procent. Obroty były bardzo niewielkie i wyniosły nieznacznie ponad miliard złotych. Na sytuację w trakcie dzisiejszej sesji wpłynęły głównie czynniki zewnętrzne, czyli powracające kłopoty Grecji, które wciąż dalekie są od rozwiązania. Niemcy deklarują pomoc w rozwiązaniu tych problemów finansowych, ale stawiają twarde warunki. Jeden z największych banków chińskich poinformował dziś o znacznej redukcji swojego zaangażowania w papiery dłużne krajów europejskich najbardziej zadłużonych, między innymi Grecji, Portugalii, Włoch czy Hiszpanii. Rentowność greckich obligacji bardzo szybko idzie w górę. Premier Grecji deklaruje, że jego kraj musi zmienić bardzo wiele, by wyjść z kłopotów, a Grecy z kolei szykują się do strajku. W Stanach Zjednoczonych sytuacja nieco, sytuację nieco pogarszają też, pogarsza też oczekiwanie na dzisiejsze przesłuchiwanie, przesłuchanie szefa przedstawicieli Banku Inwestycyjnego Goldman Sachs przed, przez Komisję Śledczą Kongresu. I w takiej atmosferze no, trudno było liczyć na to, że indeksy giełdowe pójdą w górę i mieliśmy do, do czynienia ze zdecydowanymi spadkami. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.